Dzień dobry, to jest ogłoszenie parafialne. Jak wiecie, ciągle i notorycznie głosimy, że poczucie sprawczości jest najlepszym lekiem na bycie ofiarą, na doła i tego typu różne problemy. Zgłosiła się do nas kolejna osoba, która jest prawnikiem na aplikacji. I ponieważ jest sponiewierana jak szmata, to potrzebuje właśnie poczucia sprawczości. W związku z czym przez najbliższy tydzień, dziś jest czwarty, czyli do 11 włącznie, każdy z Was, kto potrzebuje drobnej jakiejś porady prawnej, głównie z zakresu prawa cywilnego, może dostać za darmo od niej poradę. Nie mówię, że ona w tydzień odpowie, tak? Ale przez ten tydzień, jeśli macie jakieś pytania, jak co załatwić i co zrobić, to po prostu piszcie do nas. Możecie pisać w komentarzach pod tym filmem lub na przemocnie@gmail.com lub na no, przez tą skrzynkę na fanpage'u PRZEMOCNIe na Facebooku. I my jej wszystkie te wiadomości przekażemy i będziecie sobie mogli mieć poradę w swoim temacie. No i plus 5 do dobrych uczynków oczywiście, bo w ten sposób wzmocnimy samoocenę dziewczyny. Dobra, więc zachęcam i pozdrawiam.